Z nami zawodnik gospodarzy Damian Natoński. Damian, szczególny mecz dla ciebie, nie ma co ukrywać, ten pierwszy wyścig, no ale z czwartego pola nie poszło tak, jakbyś chciał, ale ta końcówka, reszta chyba wyścigów pokazuje swoją moc.
Zgadza się, bardzo mi zależało na tym spotkaniu, bo pokazać się z jak najlepszej strony. Pierwszy bieg mi nie wyszedł, jechałem z czwartego pola. Próbowałem tam wyprzedzić bodajże Tomasza Włodarczyka, ja dobrze pamiętam. Niestety nie udało mi się, ale już kolejne biegi jestem bardzo zadowolony.
Damian, w CS Superlidze po raz pierwszy zmieniasz barwy klubowe, tak? W innych rozgrywkach reprezentowałeś tam często Wiktorię Poczesna, ale jeśli chodzi o walkę o Mistrzostwo Polski, nowy klub. Po 13 latach startów w Częstochowie, jak oceniasz tą zmianę?
Bardzo pozytywnie. Jestem zaskoczony całą organizacją klubu Szarży Wrocław. Bardzo dobra atmosfera panuje w drużynie. Ja osobiście potrzebowałem zmiany. Ze względu na poprzedni klub zdecydowałem się zmienić otoczenie i zacząć wszystko od nowa.
Nie ma to już też żadnej tajemnicy, że od 2 miesięcy niecałych jesteś rodowitym już wrocławianinem. Jak ci się mieszka w samym Wrocławiu?
Bardzo dobrze, jedynie irytują mnie duża ilość sygnalizacji świetlnej oraz korki. Nie tylko na mieście, w bocznych uliczkach jest bardzo duży ruch. Będę musiał się jakoś do tego przyzwyczaić, ogólnie mieszka mi się bardzo dobrze.
Współpracujesz od tego sezonu z panią Martą Nasiukiewicz, z psychologiem sportowym. Czy widzisz pewne zmiany? Bo ja osobiście obserwując ciebie rok temu czy w tym roku, zauważam pewne zmiany w twoim podejściu przed meczem, w trakcie meczu. Chyba zmiana na plus, prawda? Czujesz taki pewniejszy?
Oczywiście rady pani Marty bardzo mi pomogły, za to jej bardzo kolejny raz dziękuję. Zmieniłem ogólnie podejście do zawodów, do tego sportu. Jestem po prostu teraz innym zawodnikiem i mam nadzieję, że będzie tylko lepiej.
Domyślam się, że oglądają cię rodzice w Częstochowie, znajomi, więc kilka może zdań dla najbliższych.
Tak, pozdrawiam moją rodzinę, mamę i tatę. Niedługo będę w domu, także zobaczymy się i oglądajcie, kibicujcie mi dalej.
Tyle Damian Natoński, a przed nami 14. wyścig dnia. Dziękuję bardzo.